Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cr8ft4rGuY. I mam dla was kolejny filmik. Oto Minecraft, odcinek trzeci. No i sami widzicie, w tym odcinku będę pokazywał wam moją podłogę. Tutaj widzicie, podłoga. No. Niedługo może ją skończę, pokażę też to w filmiku, czy będzie czwarty. Będzie się nazywał już skończona praca. Będę miał może ocelota, bo znalazłem tam kawałek z moimi... Miałem trzy pieski, zabili mnie, a wam zaraz powiem dlaczego. No i pójdziemy po ocelota. Tutaj skończymy właśnie podłogę w kolejnym odcinku. A teraz idziemy pokazać wam coś. I znalazłem już 13 slimeballi. Tam mi się ukrywały frajery. 4 na jednego było, na dwóch, bo psa mi zabili. I creeper wysadził w końcu wszystkich, no tam i tutaj mi jeszcze przed drzwiami był slime ball, slime. I teraz zobaczcie to, co tam jest. Fajne, nie? Znalazłem ten spawner, dzisiaj zabili mnie chyba w nim 3 razy. Jednego psa. Znalazłem tutaj siodło. Oj, nietoperze już słychać. Wybiorę się, tam nic nie ma, tam się wybiorę. Zaraz zobaczycie, co tam jest. Wiem, że szkielet i creepery. I właśnie na creepery będzie mi potrzebny ocelot, żeby mi nikt nie przeszkadzał. Ej, drzewo tu jest. Aha, bo ja tam wchodzę, jak uciekałem. No. Tam była normalnie rzeźnia. Tak mi tutaj buczeli. Ja myślałem, że kipnę w nocy. Straszne to było. Gdybyście widzieli mój strach. No. Oceloty są tam. Zmieniłem wersję już na... Sami widzicie, jest inna teksturka. Bo to jest zwykły tekstur. Gram na wersji... No... Tak można powiedzieć, że to jest taka testowa wersja 1.4. 4.0 czy tam 1.4, nie wiem. 4.0 chyba. No. I na wersji testowej po prostu nietoperze były slimy, tutaj mi się spełnią. Nie wiem czemu, ja nie mieszkam na bagnach. No. No to cześć. Pożegnaj się, piesku. Dalej, Gerard. Nie ociągaj się. Jak najwyraźniej nie chce mu się wstać. Nie mam pojęcia czemu. Na dwór idziesz za to. Nawet się z widzami nie chcesz pożegnać. Kurde. To za upierdliwy pies mi został. Zostaniesz kozie. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć. Muszę zmienić skina na mojego.